Jak przygotować i wygłosić dobre przemówienie? Po pierwsze, powinniśmy wiedzieć, jaki chcemy osiągnąć cel, do czego chcemy przekonać naszych słuchaczy, jak pod wpływem naszych słów ma zmienić się ich myślenie. Przemówienie powinno bowiem otwierać oczy, powinno skłaniać do refleksji, inspirować. Żeby to osiągnąć, sami najpierw musimy określić, po co przemawiamy. Po drugie, musimy dobrze poznać swoich słuchaczy. Kim są, czym żyją, co jest dla nich ważne, jakie mają problemy, jakie oczekiwania, a przede wszystkim, co ich z nami łączy. Kiedy John Fitzgerald Kennedy przemawiał w Berlinie, powiedział, że tego dnia on też czuje się Berlińczykiem. Kiedy gościł w irlandzkim parlamencie, przypomniał, że jego siedziba należała kiedyś do rodziny Fitzgeraldów. Kiedy Winston Churchill przemawiał w Kongresie Stanów Zjednoczonych, zaczął od tego, że jego mama, która była Amerykanką, byłaby zapewne z niego dumna. Przekonanie słuchaczy, że łączy nas z nimi więcej niż można się było spodziewać, to klucz do pozyskania ich życzliwości i uwagi. Gdy już wiemy, po co i do kogo przemawiamy, możemy przystąpić do przygotowania tekstu. Powinna się w nim znaleźć ciekawa i zaskakująca opowieść. Może to być historia z własnego życia, anegdota o znanym człowieku, a nawet bajka. Dobrze, jeśli pozornie nie ma ona związku z tematem naszego wystąpienia. Im większe zaskoczenie, tym większa uwaga słuchaczy. W nawiązaniu warto rzucić garść retorycznych pytań, a potem przejść do argumentacji. Możemy się w niej posłużyć liczbami. Możemy przywołać fakty, cytować autorytety. Pamiętajmy jednak, żeby wszystko to robić z umiarem. Jeżeli przytaczamy liczby, to tylko te, które robią największe wrażenie. Jeżeli fakty, to jedynie takie, które ilustrują naszą tezę. Jeżeli decydujemy się na cytat, to najlepiej taki, który jest mało znany. Pamiętajmy też, by w naszym przemówieniu użyć sugestywnych metafor, zwłaszcza gdy mówimy o sprawach abstrakcyjnych. Zadbajmy o to, żeby nasze myśli miały kolor, smak i były namacalne. Pamiętajmy, że słuchanie przemówienia to rodzaj przeżycia, to doświadczenie, w którym najważniejsze są emocje. Emocje, które budzimy, a nie te, którym sami ulegamy. Dlatego mówca powinien zawsze panować nad sobą. Tylko wtedy będzie miał władzę nad słuchaczami. Warto też zadbać o mały żart. Niech będzie lekki, zabawny i w dobrym guście. Pamiętajmy, że pod żadnym pozorem nie wolno nam przy tym nikogo obrazić. I że najlepsza jest autoironia, czyli żart z samego siebie. Żeby przemówienie było skuteczne, musi sprawiać słuchaczom przyjemność.
Dlatego powinniśmy dołożyć wszelkich starań, żeby przemawiając czuć się swobodnie. Nie wstydźmy się czytać przemówienia z kartki. Robili tak wszyscy najwięksi mówcy. Nie obawiajmy się nieprzychylnych reakcji. Nasi słuchacze przyszli przecież po to, żeby nas posłuchać. Pamiętajmy, że przemówienie to szansa, to nasza chwila, którą po prostu powinniśmy jak najlepiej wykorzystać.